Ostatnio odkryłem nowe slangowe słowo po angielsku i chciałem się z wami podzielić tym słowem. I to słowo jest crunchy. I prawdopodobnie już znasz to słowo i wiesz, że crunchy tak dosłownie znaczy chrupiący, ale slangowo możemy powiedzieć, że człowiek jest crunchy. Możesz powiedzieć he or she is crunchy, albo she is very crunchy. To co to znaczy? Crunchy się używa dla takich ludzi, którzy są takimi bardzo dużymi hipisami. I nie mówię o hipisach, którzy tak udają, że są hipisami, bo uważają, że to jest cool, albo że to fajnie wygląda. Jak ktoś jest crunchy, tak naprawdę, to to jest człowiek, który tak bardzo, bardzo, bardzo dba o, o swoje ciało i o środowisko. To znaczy, że taki człowiek może na przykład nigdy nie kupuje coś, co jest w plastiku. Może zamiast kupować jakieś jedzenie na przykład w Biedronce albo w Walmart, to oni znajdują takie sklepy, gdzie mogą kupić te same rzeczy bez opakowania. To są ludzie, którzy chodzą wszędzie na boso. To są ludzie, którzy na przykład nie jedzą mięsa, albo są weganami, albo jedzą wszystko bio. Przeczytam wam, co znalazłem w necie i co oni napisali o crunchy people. Napisali, what kind of lifestyle is crunchy? Natural and sustainable lifestyle. Tylko jak się mówi sustainable? Google Translate napisali, że sustainable znaczy zrównoważony? A nie wiem, czy to ma sens. A, dali przykład na przykład sustainable energy. I to jest energia odnawialna. To tutaj napisali crunchy is a lifestyle that prioritizes natural and sustainable living practices such as eating organic food, composting waste, to znaczy, żeby robić kompost, and using cloth diapers, to znaczy, że używają e, pieluchy, które są zrobione z materiału. I napisali też, the term comes from the crunchiness of granola, bo często ci ludzie jedzą dużo granoli. Granola? To tak się mówi po polsku, granola. Po angielsku jest granola. Też napisali, the community largely rejects mainstream food, products, and medicinal methods that the greater public has accepted. Instead of conforming, they do lots of, quote, online research, unquote, to do what feels best for them. To, to też to są ludzie, którzy na przykład uważają często, że szczepionki to nie, to nie jest dobry pomysł. I zamiast iść do lekarza, to oni po prostu sprawdzają w necie, żeby zobaczyć, jakie inne sposoby można coś wyleczyć. To właśnie tacy ludzie są crunchy. I też przeczytałem, że często to są kobiety z dziećmi. Ja myślę, że może już one tak żyły i potem jak miały dzieci, to tak tym bardziej weszli w ten styl życia. To mam nadzieję, że w Polsce zaczniecie mówić, że taki człowiek to jest bardzo chrupiący. I oczywiście daj znać w komentarzach, czy kiedykolwiek słyszałeś, żeby ktoś używał crunchy w taki sposób. Daj znać, czy już znałeś to słowo jako chrupiący. I też daj znać, czy znasz takich ludzi w Polsce. Czy to jest coś, co się dzieje tylko w Stanach? Bo pewnie to się zaczęło w Stanach, tak, tak bym się założył. Ale może to wszędzie jest teraz na świecie. To daj znać, czy znasz takich chrupiących ludzi w Polsce i zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć.